Wiecie, co jest największym problemem naszych czasów? Obciąża nas o wiele za duży wybór. Wiem, że to dość zaskakujące stwierdzenie, ale pomyślcie. Kiedy przyjeżdżacie na parking i zastajecie tylko jedno wolne miejsce, życie staje się proste. Jeśli jednak przybędziecie na pusty plac, prawie nie sposób się zdecydować, więc spędzacie kilka godzin jeżdżąc w kółko. Margaret Thatcher nauczyła nas, że wybór jest czymś dobrym, a przedsiębiorstwa gazowe, telekomunikacyjne i kolejowe nie mogły należeć do Skarbu Państwa, ponieważ bez realnej konkurencji bylibyśmy skazani na kiepską obsługę, obleśne kanapki i wysokie ceny. Wszyscy w to uwierzyliśmy. Wszyscy daliśmy się uwieść reklamom, w których mieliśmy powiedzieć Sidowi o nadarzającej się okazji i zainwestować w akcje spółek naftowych, a Arturowi Scargillowi, kiedy uciekał z podkulonym ogonem do swojego bungalowu na wsi, pokazaliśmy V grzbietem dłoni na zewnątrz. Ale chwila. W Chadlington w hrabstwie Oxfordshire znajduje się pewien wiejski sklepik. Jest to najlepszy wiejski sklepik na świecie. Cały asortyment jest świeżutki. Ser nie kosztuje w nim więcej niż samochód, a pracujące tam młode kobiety są towarzyskie, ufne i przemiłe. Na widok tego sklepu Thatcher pociekłaby ślinka. Gdyby jednak doprowadzić wizję Wielkiej Brytanii do logicznego końca, w Chadlington powinny się znaleźć dwa wiejskie sklepiki, których właściciele konkurowaliby ze sobą o klientelę. Na tym polega kapitalizm, a kapitalizm jest wodą na młyn tego świata. Prędzej czy później jeden z właścicieli wykupiłby sklepik w sąsiedniej wiosce, żeby wykorzystać ekonomię skali do utrzymania niskich cen, a to doprowadziłoby jego konkurentów do bankructwa. Niedługo potem nabyłby kolejny sklep i jeszcze jeden, aż w końcu w całym kraju mielibyśmy do dyspozycji tylko pięć wiejskich sklepików. Nazywałyby się supermarketami. Później zaś pojawiłby się gość o imieniu Jeff, któremu zaświtałby w głowie następująca myśl. Mógłbym przebić ceny tych marketów, gdybym pozbył się budynków. Zacznę wobec tego sprzedawać wszystko w sieci. W rezultacie zniknęłyby ostatnie sklepy i wrócilibyśmy do punktu wyjścia, pozbawieni wyboru miejsca, w którym będziemy się zaopatrywać. Pytanie, czy jest w tym coś złego? Nie pytam o to wyłącznie dlatego, że tworzę obecnie program dla Amazonu. Serio, czy słyszeliście kiedykolwiek na ich stronę i pomyśleliście, chciałbym, żeby istniała alternatywa dla tego taniego i wygodnego sposobu kupowania płynu do prania. Tak? Naprawdę? Dobra, w takim razie posłuchajcie. Pewnego dnia jesteście w pracy i odbieracie telefon, którego baliście się od zawsze. Jednemu z waszych dzieci coś się stało, ale zanim zdążyliście zdobyć wszystkie informacje, rozładowała się bateria w waszym telefonie. Na szczęście, ponieważ macie iPhone'a, kolega z pracy może pożyczyć wam ładowarkę. Co jednak ma zrobić bystrzacha, który kupił sobie Samsunga?
Czułby się jak kompletny idiota, stojąc w pobliskiej budce telefonicznej i zastanawiając się, jaki półgłówek postanowił przerobić ją na defibrylator. Kiedy mam kaca, nie interesuje mnie wybór dania z menu, biorę coś z maka. A kiedy zamawiam kolę i barman pyta, będzie panu przeszkadzało, jeśli podam Pepsi? Zawsze odpowiadam, oczywiście, że nie, jeśli tylko będę mógł zapłacić banknotami z Monopolii. Problem ten przybiera najgorszą postać w sklepach z alkoholem. Chcesz kupić butelkę czerwonego wina, a Francuz za ladą pokazuje ci całą ścianę możliwości i zaczyna opowiadać, że jedno ma posmak rozgrzanej skórzanej damskiej torebki w fabryce Bovrilu, a w innym wyczuwa nutę Angeli Merkel unoszącej się nad kotłem pełnym trocin. Słuchając jego nudnych wywodów myślisz sobie, chce się po prostu urżnąć. Wino powinno być sprzedawane w ten sam sposób co benzyna, a ser tak jak drewno, w kłodach. Mam podobny kłopot w galeriach sztuki. Nie chcę wiedzieć, że artysta zaczynał jako kelner w kawiarence w Hoxton, ani że jego ostatnie dzieło kupił Damon Albarn. Potrzebuję po prostu czegoś o wymiarze sześćdziesiąt na dziewięćdziesiąt centymetrów za mniej niż pięćdziesiąt funtów. Lubię mieć wybór w sklepie, który sprzedaje farbę, ale o wiele, wiele mniejszy niż ten, który mam do dyspozycji obecnie. Ktoś musi powiedzieć ludziom z Farrow and Ball, że istnieje tylko jeden beżowy, nie pięćset. Marnujemy ogromną ilość czasu na podejmowanie decyzji wynikających z dziwacznego przekonania, że ludzie lubią mieć wybór. Rano w dniu, w którym pisałem ten felieton, poprosiłem kelnerkę o jajka w koszulce na toście, czym spowodowałem, że zaczęła recytować długą na mniej więcej tydzień listę dostępnych grzanek. Tost to tost. Robi się go z pokrojonego białego chleba. Koniec tematu. Dzień wcześniej musiałem wrócić z miejsca o nazwie R w Szwecji do Anglii. Linie lotnicze karmią się ułudą, że spędzam godziny czytając ich broszury i podejmując decyzje, kierując się jakością serwowanych posiłków lub serdecznością uśmiechu stewardess. Nic podobnego. Ostatecznie wcisnąłem się do komunistycznego świadka jednoklasowego Boeinga S A S-u, ponieważ odlatywał o najbardziej dogodnej porze. Od tematu linii lotniczych mogę zaś gładko przejść do trapiącego wszystkich pytania, gdzie powinniśmy zbudować następny angielski pas startowy? Dla tych, którzy mieszkają w Crawley, odpowiedź brzmi Gatwick. Jeśli mieszkasz gdziekolwiek indziej na świecie, odpowiecie Heathrow. Skoro już omawiamy środki transportu, wspomnę jeszcze o tym, że można założyć jednoosobową firmę taksówkarską i reklamować się jako zadbany, bezpiecznie jeżdżący kierowca, który zawsze zna dobrze miasto i nie ma w sobie absolutnie nic z przestępcy seksualnego. To wszystko na nic, bo ludzie nie chcą mieć wyboru. Chcą Ubera.
Rząd informuje nas, że fanom piłki nożnej należy dać tego lata możliwość wyjazdu na Mistrzostwa Świata w piłce nożnej do Rosji. Dlaczego? Bo kto tam pojedzie, zostanie zadźgany nożem, a kto nie, ten nie. Co to za wybór? Jako żywo przypomina ten, który będziemy musieli podjąć podczas następnych wyborów. Chcemy na czele rządu wariatkę noszącą dziwne buty, czy mężczyznę, który najwyraźniej nie lubi Żydów. W Ameryce mieli ten sam problem. Musieli wybierać pomiędzy szaleńcem a kobietą z nieruchomą twarzą. Z kolei, kiedy musieliśmy zaakceptować osobę, której nie mogliśmy wybrać, trafiła się nam obecna królowa. Nie okazała się całkiem w porządku, prawda? pierwszego kwietnia dwa tysiące osiemnastego.